Cześć, z tej strony Monika, zapraszam Was serdecznie na przegląd Greenpoint. Dawno tam nie zaglądałam, a w końcu się skusiłam. Zacznijmy od tego, że moje wymiary, linki do wszystkich ubrań oraz rozmiary, które zamówiłam, jak zawsze znajdziecie w opisie. Ostatnio w Greenpoint znalazłam kilka fajnych sukienek, dlatego postanowiłam i tym razem tam zaglądnąć. No i zobaczmy, czy coś mi się udało fajnego upolować. U góry sweter w rozmiarze M, u dołu spodnie w rozmiarze S. Jeżeli chodzi o sweter, to rozmiar jest odpowiedni, on jest taki ciut za duży, można go sobie opuścić na jedno ramię, jeśli macie na to ochotę. Natomiast ja bym pomyślała może o rozmiarze S, ze względu na to, że wiecie co, troszeczkę on sam się mi tutaj, że tak powiem, opuszcza na jedno ramię, a wolałabym go jednak nosić w ten sposób, dlatego pomyślałabym jednak o rozmiarze mniejszym. Natomiast materiał sam w sobie jest bardzo przyjemny, milutki i wygląda fajnie jakościowo. Tak się prezentuje z przodu, a tak się prezentuje z tyłu. Sweter ten był również zestawiony na stronie z tymi spodniami. Spodnie, jak widzicie, mają bardzo wysoki stan. Mam je w rozmiarze trzydzieści sześć, jest to rozmiar odpowiedni. Mają kieszenie, zapinane są na guzik i szlufkę i oczywiście suwak, ale mają też szlufki, co jest dla mnie wielkim plusem. Tutaj jakoś za bardzo się te zaszewki nie rozchodzą na brzuchu, czyli w porządku. Tak się prezentują z tyłu, a tak się prezentują w całości. Kant jest z tyłu i kant jest z przodu. Ja mam teraz na sobie szpilki, mniej więcej dziewięciocentymetrowe i przy tej wysokości szpilki ich długość jest idealna, natomiast do płaskiego obuwia na pewno wymagałoby skrócenia, a myślę, że tak pięć nawet centymetrów obcasa też dałoby radę. Zamówiłam również bluzkę, mam rozmiar M i jest to rozmiar odpowiedni. Już w ram-, w rękach czuję, że mniejszy rozmiar mnie nie puści i w ramionach, natomiast ona jest dosyć szeroka. Ja wiecie, że wolę rzeczy bardziej dopasowane, dlatego raczej się na nią nie skuszę. Materiał jest dosyć gruby, mięsisty, także bardzo fajny. I to tak bardziej mi, nie wiem dlaczego mi się kojarzy z piżamą, może kwestia tych prążków i tutaj tego ozdobnika, bo tutaj jest kokardka. Jeżeli chodzi o długość, to spójrzcie, jaka jest długa, także spokojnie można wkasać w każdą, w każdy stan każdych spodni, czy w każdą spódnicę, co jest jak dla mnie na plus. Natomiast materiał jest bardzo fajnej jakości. Ja dawno nie zaglądałam do Greenpoint, ale tak jak po tym teraz przeglądałam, y, ubrania, to widzę, że jakość materiałów znacznie się poprawiła, y, przynajmniej składowo na stronie. No i teraz oceniam, jak z tą jakością, że tak powiem, naocznie. I tutaj wszystko w porządku, także bardzo fajna jakość.
Znów czerwona góra, ale wiecie co, od dłuższego czasu mam słabość do czerwieni, dlatego czerwień się u mnie przewija w zasadzie na każdym haulu zakupowym. Tym razem bluzka wykonana z cienkiego, bardzo przyjemnego materiału w kratkę, tak bardziej mi się kojarzy świątecznie, natomiast myślę, że jesiennie, zimowo w porządku. Tutaj macie dodatkowo wiązanie i ono jest wszyte, dekolt w serek, także no, nie da się jakby tego wiązania pozbyć, natomiast można ją wiązać na wiele sposobów. Mi się ostatnio takie wiązania bardzo podobają. Jeżeli chodzi o długość i szerokość, no to spójrzcie, tak wygląda. Mam na sobie rozmiar chyba S albo M. Kurczę, będziecie miał w opisie. Tutaj jest dosyć mocno opięta na biodrach i tak się prezentuje. Szerokie rękawki, bardzo przyjemne, delikatna bufka, ale nie za bardzo odznaczająca się, co jest dla mnie na plus, i materiał miękki w dotyku, lejący, naprawdę wygląda bardzo dobrze jakościowo. Znów czerwień, tylko tym razem spodnie. Spodnie mam w rozmiarze trzydzieści sześć i koszulę też chyba w rozmiarze trzydzieści sześć. Zacznijmy może od koszuli. Koszula jest kremowa, nie jest biała. Ma bardzo fajny skład i materiał jest bardzo przyjemny, lejący, miły w dotyku. Wiecie co, nie przebija, przynajmniej przy cielistej bieliźnie. Tutaj z przodu macie też wiązanie i to, to można wyciągnąć. Jest po prostu z tyłu w takich szlufkach jak dla pasków. Także nie musicie mieć tego ozdobnika. Tu mamy kryte guziki. I tak się prezentuje koszula. I koszula jest dosyć długa, sięga mniej więcej dotąd. Spodnie w rozmiarze trzydzieści sześć mają odpowiedni rozmiar. Wykonane są z dzianiny, także to jest, one są takie jakby dzianinowe, wiecie o co chodzi, nie są śliskie. W ten sposób mają kieszenie, pasek taki też z tego samego materiału, ale on nie jest wszyty na stałe, można go wyciągnąć i zamienić na dowolny inny. Mają również guzik i suwak. Tak się prezentują z tyłu. Jeżeli chodzi o długość, to przy metrze sześćdziesiąt wzrostu i około dziewięciocentymetrowej szpilce długość jest, że tak powiem, właściwa. Dla takiej szpilki przy niższym obcasie wymagałyby moim zdaniem skrócenia. Znów czerwień, co myślę, że nie jest jakieś bardzo zaskakujące. Tym razem u dołu mam na sobie spódnicę w rozmiarze trzydzieści sześć i bluzkę w rozmiarze trzydzieści sześć. Obydwa rozmiary uważam za odpowiednie. Jeszcze sprawdzam, czy szew jest w dobrym miejscu. Jeżeli chodzi o bluzkę, ma kolor czarny i zamówiłam ją ze względu na dekolt. Popatrzcie, jaki ładny, szeroki dekolt, ale nie głęboki. Co mi się podoba, ramionczka biustonosza nie są widoczne, także jest odpowiednio wycięty. Bluzka jest nieco elastyczna, ale nie jakoś bardzo. Materiał jest cienki, przyjemny w dotyku i w prążek, a sama bluzka ma mniej więcej taką długość. Jeżeli chodzi o spódnicę, to wykonana jest z przyjemnego, dosyć grubego materiału, ma kieszenie, nie ma podszewki i kurczę, trafił mi się jakiś felerny model, nie mogę zapiąć tego suwaka. Bez względu na to, czy ona jest na mnie, czy po prostu leży na podłodze. Ja tego suwaka nie mogę dopiąć. Także niestety pechowy model. Natomiast się zastanawiam, czy się nie przespacerować do Greenpoint, bo mi się bardzo podoba. Nie ma podszewki i to też jest fajne, dlatego że mniej prasowania, słuchajcie. No i ma ładne tutaj kontrfałdy, bardzo mi się podobają. Piękna krata, to jest trzy czwarte, taka spódnica trochę retro i to retro mi pasuje. Może coś mniej codziennego, bardziej wyjściowego, welurowa sukienka. Zamówiłam ją ze względu na krój, bo zazwyczaj te welurowe sukienki mają inny krój, a tutaj mamy ładny dekolt w zakładkę, podkreśloną talię, rozkloszowany dół i krótkie rękawki. Bardzo ładna sukienka, mam na sobie rozmiar M, jest to rozmiar odpowiedni. Ona tutaj dodatkowo ma marszczenia, tak się prezentuje z tyłu. Jeżeli chodzi o długość, to sięga tuż przed kolano. Także myślę, że bardzo fajna opcja i kolor jest taki bardzo ładny. Jest to kolor, no wiecie, welur, zatem zamsz, więc ładnie pochłaniający światło, ale też odcień jest ciekawy. Taki lekko wchodzący w pomarańcz, może tego tutaj tak nie widać na kamerze, natomiast w mocnym świetle on lekko wpada w pomarańcz. Bardzo ładna sukienka. Czerwona sukienka, wiadomo, czerwona, rozmiar trzydzieści sześć, w kratę, jak widziałyście, była z tego spódnica i koszula. Nie wiem, czy jeszcze spodni nie było z bardzo podobnego materiału, ale każda z tych rzeczy mam wrażenie, że jest innego materiału. Koszula była z nieco cieńszego, a ta sukienka jest z nieco grubszego, bardzo porządnego notabene, także wow. Jeżeli chodzi o krój, dopasowanie rozmiaru to jest odpowiedni. Ładny dekolt w kształcie V, tutaj macie kilka guziczków, wszystkie są rozpinane. Dodatkowo jest pasek i są szlufki, dzięki czemu mogłam ją ściągnąć najpierw do tyłu, a później pasek zawiązać z przodu, co sprawia, że ładnie jest podkreślona talia. Co mamy? Mamy kieszenie, nie mamy podszewki, materiał jest dosyć gruby, mięsisty, nigdzie nie przebija, ładnie się leje, pięknie się układa i przy metrze sześćdziesiąt jest to długość maxi. Mam wrażenie, że ona ciutkę jest dłuższa z tyłu niż z przodu, natomiast bardzo mi się podoba, także kolejna opcja do rozważenia. To były wszystkie rzeczy, jakie zamówiłam tym razem z Greenpoint. Piszcie mi proszę, czy zamawiacie w Greenpoint i jak oceniacie zmiany, jakie się tam dokonują, bo mam wrażenie, że ubrania powoli robią się coraz bardziej nowoczesne i są też lepsze składy tych ubrań, dużo lepsze materiały niż kilka lat temu. Takie są moje obserwacje. Jestem ciekawa Waszych obserwacji i Waszych opinii. Jeżeli film Wam się podobał, poproszę o łapki w górę. Jeżeli lubicie zakupy, modę, zapraszam do subskrypcji oraz na następne moje filmy. Do zobaczenia następnym razem. Pa!